Cześć wszyscy, którzy mnie oglądacie. Chciałbym wam powiedzieć o swoim stanie zdrowia, do czego się dosyć długo przygotowywałem. Jakiś czas temu dowiedziałem się, że choruję na bardzo rzadki i trudny do wyleczenia nowotwór. Nie chciałem się do tego przyznać ze względu na to, jak rodzina zaczęła cierpieć, no i też po prostu nie wiem, dlaczego było mi wstyd. Po prostu najzwyczajniej wstyd, jak dziecku było mi się przyznać do tego, że jestem chory. Niesamowite, co choroba potrafi robić w głowie. Teraz już do tego dojrzałem, staję przed wami i mówię, tak kochani, mam nowotwór. I tym samym zaczynam największy challenge w swoim życiu, czyli walkę z tym nowotworem, która pewnie będzie długa. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że jak najlepiej się skończy oczywiście. Mam też nadzieję, że nie zniknę z mediów, że wystąpię w kolejnym MasterChefie, że stanę na nogi, że nabiorę sił, troszkę przybiorę masy i dalej będę was rozśmieszał z ekranu, dalej będę z wami się dzielił swoimi kulinarnymi doświadczeniami i opowiadał o tym, jak bardzo kocham jedzenie, no bo przecież to jest moja główna siła napędowa. E, tym samym chciałbym wam z góry podziękować za komentarze, które pewnie się tutaj posypią i za energię, którą mi wysyłacie, bo ta energia jest mi teraz potrzebna i ta siła, którą mi przekażecie, na pewno też wiele dla mnie zdziała. Na samym końcu chciałbym powiedzieć, że jest to jednak bardzo trudna sytuacja dla mnie, dla mojej rodziny i bardzo intymna.